Princess Sophia była jedną z czterech sióstr zbudowanych w Szkocji w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset dwanaście dla kolei kanadyjskich z przeznaczeniem do obsługi przybrzeżnych połączeń na zachodnim wybrzeżu. Pozostałe statki z tej serii to Princess Adelaide, Princess Alice i Princess Mary. Były to bardzo wytrzymałe stalowe jednostki o podwójnym kadłubie, przystosowane do żeglugi przybrzeżnej. O ich ogromnej dzielności morskiej niech świadczy fakt, że swą dziewiczą podróż odbyły ze Szkocji do Kolumbii Brytyjskiej przez Atlantyk, wokół obu Ameryk i przylądka Horn. Statek miał siedemdziesiąt pięć metrów długości, trzynaście metrów szerokości i cztery metry zanurzenia. Jego kotły przystosowane były wprawdzie do spalania węgla, ale krótko po przybyciu do Kolumbii Brytyjskiej przerobiono je na paliwo olejowe. Jednostka mogła pływać do pięćdziesięciu mil od brzegu, przewożąc przeciętnie dwustu pięćdziesięciu pasażerów, pocztę, towary masowe oraz zaopatrzenie dla miejscowości położonych na wybrzeżu. Główna trasa rejsu przebiegała od Wiktorii po Vancouver z wejściami do mniejszych i większych portów zachodniej Alaski, wiodąc krętymi kanałami i fiordami. Szlak ten, noszący nazwę Inside Passage, jest ważną drogą nawigacyjną także i dzisiaj. Dla wielu miejscowości statek był jedynym łącznikiem z cywilizacją. Od czasu do czasu Princess Sophia była wycofywana z regularnych rejsów i pływała na nietypowych trasach, na przykład wożąc turystów wzdłuż zachodniego wybrzeża Pacyfiku lub kanadyjskich żołnierzy udających się na fronty pierwszej wojny światowej. Jak na statek kabotażowy, czyli odbywający rejsy między portami tego samego kraju, była jednostką dość luksusową, szczególnie dla pasażerów pierwszej klasy. Przedni salon był wyłożony drewnem klonowym, w sali balowej znalazł się nawet fortepian, a jadalnia na sto dwanaście miejsc miała ogromne panoramiczne okna, przez które można było podziwiać mijane krajobrazy. W swą ostatnią podróż Princess Sophia z trzygodzinnym opóźnieniem wyruszyła dwudziestego trzeciego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ze Skagway na Alasce kilka minut po godzinie dwudziestej drugiej.
W dwa dni później miała dopłynąć do Vancouver. Na pokładzie, poza siedemdziesięciopięcioosobową załogą, znajdowało się dwieście sześćdziesiąt osiem pasażerów, w tym pięćdziesiąt kobiet i dzieci. Pasażerami byli głównie urzędnicy, żołnierze, górnicy oraz załogi tylnokołowców, z angielska zwanych sternwheelerami, które zakończyły sezon żeglugowy i na zimę wracały do swoich domów. Lynn Canal jest fiordem o długości około stu czterdziestu kilometrów, szerokości do szesnastu kilometrów i głębokości do sześciuset dziesięciu metrów, co czyni go najgłębszym fiordem w Ameryce Północnej oraz jednym z najdłuższych i najgłębszych na świecie. W połowie jego długości znajduje się rafa Vanderbilt, która jest samotnym, płaskim wierzchołkiem podwodnej góry. Podczas przypływu jest niewidoczna. Z wody wystaje jedynie podczas odpływu. Rafa zmniejsza szerokość kanału żeglugowego do dwóch i pół mili po stronie wschodniej. Obszar ten, nawet przy dobrej pogodzie, jest bardzo zdradliwy dla statków ze względu na silne prądy, które niebezpiecznie spychają statki w stronę brzegów najeżonych skalistymi klifami. Na rafie nie było wówczas żadnego znaku nawigacyjnego ostrzegającego o niebezpieczeństwie. Jedynie od strony toru wodnego znajdowała się boja, która była widoczna tylko w dzień. Chcąc nadrobić trzygodzinne opóźnienie, kapitan Leonard Locke płynął dość szybko przez Lynn Canal. Była fatalna pogoda. Wiał silny wiatr podnoszący wysoką falę i padał gęsty, ograniczający widoczność śnieg. Próbując określić swoje położenie na wodzie, co jakiś czas na statku włączano syrenę okrętową i mierzono czas powrotu echa. Jak bardzo nieprecyzyjna była to metoda, niech świadczy fakt, że na kursie Princess Sophia znalazła się rafa Vanderbilt. Statek zdryfował ponad milę, czyli około dwóch kilometrów od właściwego kursu i o godzinie drugiej w nocy z prędkością jedenastu węzłów wpłynął na rafę, osiadając na niej na równej stępce. Paniki na pokładzie pierwotnie nie było. Elektryczność wciąż działała i statek wydawał się miejscem dość bezpiecznym. Na pomoc Princess Sophia z okolicznych portów wypłynęły statki rybackie. Kapitan Locke uważał jednak za zbyt niebezpieczne przenoszenie pasażerów i postanowił przeczekać, aż burza ucichnie. Wszystkie jednostki ratunkowe wycofały się więc na brzeg.
Kapitan sądził także, że poranny przypływ pozwoli mu zejść z rafy. Niestety, woda osadziła statek jeszcze wyżej na skale, lecz podwójny kadłub nie został uszkodzony. W tej sytuacji jednak, bez pomocy kilku holowników, samodzielne zejście z rafy było już niemożliwe. Wielu pasażerów napisało listy pożegnalne i testamenty. Jeden z nich, napisany przez Jacka Maskella do swojej narzeczonej, był wielokrotnie drukowany w różnych ówczesnych gazetach. Princess Sophia, dwudziestego czwartego października tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Moja ukochana. Piszę to, moja droga dziewczyno, w chwili, gdy statek jest w poważnym niebezpieczeństwie. Ostatniej nocy uderzyliśmy w skałę. Kobiety wybiegły w nocnych strojach, niektórzy płakali, niektórzy byli zbyt słabi, by się ruszyć. Łodzie ratunkowe były w pełnej gotowości, ale z powodu szaleństwa burzy nie mogły być użyte, dopóki nie było nadziei na ocalenie. Otaczające statki zostały powiadomione, a po trzech godzinach nadszedł pierwszy parowiec, ale nie mógł się zbliżyć z powodu szalejącej burzy i rafy, na której jesteśmy. W pobliżu jest teraz siedem statków. Spodziewamy się, że w każdej chwili zgasną światła. Statek może rozpaść się na kawałki, bo siła fal jest straszna, powodując okropne odgłosy. Nikt nie może spać, ale uwierz mi, moja droga Dory, może być znacznie gorzej. Uderzyliśmy w rafę w straszną śnieżycę. W pobliżu oznaczenia niebezpieczeństwa znajduje się wielka boja, ale kapitan miał minąć boję prawą, a nie lewą burtą. Dziś rano złożyłem moją wolę, pozostawiając wszystko tobie, moja prawdziwa miłości, i chcę, abyś dała sto funtów mojej kochanej matce, sto funtów mojemu drogiemu tacie, sto funtów mojemu drogiemu Jackowi. Autor listu wraz z sześćdziesięcioma sześcioma innymi ofiarami katastrofy został pochowany na cmentarzu Mountain View w Vancouver. Przez ponad czterdzieści godzin statek opierał się niszczycielskiej sile wiatru i fal, które obróciły go o sto osiemdziesiąt stopni, a skalista rafa rozerwała podwójne poszycie dna. Z uszkodzonych zbiorników zaczął wyciekać olej, rozlewając się szeroko po wodzie. A gdy do maszynowni dostała się woda, kotły eksplodowały, zabijając tych, którzy schronili się pod pokładem. Powoli statek zaczął zsuwać się z rafy do wody. Nigdy nie wydano rozkazu ewakuacji. Załoga wprawdzie podjęła próbę spuszczenia szalup na wodę, ale wszystkie przewracały się na wielkich falach i tonęły.
Wielu pasażerów próbowało płynąć wpław do brzegu, jednak olej pokrywający wodę nasączał ich ubrania, zaklejał oczy i usta, dostawał się do płuc. Między lodowatymi wodami Alaski, śnieżną burzą i klejącym olejem pasażerowie Princess Sophia skazani byli na zagładę. Rankiem dwudziestego szóstego października wiatr nieco ucichł i statki ratunkowe mogły dopłynąć do rafy. Niestety, rafa była już pusta. Między osiemnastą poprzedniego dnia a piątą trzydzieści rano statek zatonął, a jedynym śladem tragedii był wystający z wody maszt. Przez kilka godzin ratownicy poszukiwali ciał i łodzi ratunkowych. Około godziny jedenastej trzydzieści na wyspie Shelter, leżącej kilka mil od miejsca tragedii, znaleziono pustą szalupę, a wkrótce kolejne. Z wody wyłowiono także wiele ciał. Nie odnaleziono jednak nikogo żywego. Wszystko wskazuje jednak na to, że katastrofę przeżył przynajmniej jeden człowiek, ale ratownicy nie dotarli do niego na czas. Był to Frank Goose, drugi oficer, który najprawdopodobniej dopłynął do lądu w szalupie. Znaleziono go z płaszczem okrywającym ranę na głowie, której doznał podczas wspinaczki po klifach. Czekając na ratunek, zmarł na skutek wychłodzenia organizmu. Zginęły trzysta czterdzieści trzy osoby. Jedyną istotą, która przeżyła katastrofę, był pies. Angielski seter, który przepłynął osiem mil do Tea Harbor, a następnie lądem pokonał kolejne cztery mile do zatoki Oak. Tam znaleźli go mieszkańcy w dwa dni po zatonięciu Princess Sophia.